Ty dzwonię do elektryka, dawaj, siadaj, jedziemy do niego. Dawaj, Janek.
Dobra.
Jacek, jadę do ciebie. Ty, coś mi się dzieje z kierunkami awaryjnymi, nie mam. Dobra, nara. Dobra, dawaj do Jacka, jedziemy.
No teraz to mamy wyzwanie. Mam skręcić, a nie mamy kierunku.
To bez kierunku skręcaj.
No skręcam bez kierunku, a jakie mam wyjście?
No i bardzo dobrze, no i to. Inne nie.
Ojciec, może będzie trzeba rękę wyciągać, jak się będzie skręcało.
Mus sobie wyciągnij!
Jak na rowerze, tak jak na rowerze jeździsz.
O, mus sobie wyciągnij.
Edek zdobył się na uśmiech, ale sytuacja jest bardzo niekomfortowa. Jazda bez możliwości sygnalizacji kierunku jest po pierwsze niebezpieczna, a po drugie ryzykowna.
Gaś go, Edek. Jacek! Jacenty! Jacek! Siema, Jacenty.
Siema, co tam się stało?
Kierunków nie mam.
To chodź, zobaczymy.
Chodź, chodź, chodź.
Co to się stało, że ty kierunków nie masz?
Ty, no Edek zepsuł.
Edek znowu popsuł?
Na kto? Edek! Wyłaź stamtąd, grubasie!
Cześć, Edziu. Co tam się stało?
Cześć, Jacuś. No kierunkowskazów nie mamy, zobacz.
Aha. Tu się coś dzieje albo z masłem, jakieś zwarcie jest. I mówisz, że nie ma nic, tak? Nie ma ani awaryjnych.
Tak.
I co, Jacek?
Wiesz co, patrzę po tych bezpiecznikach, ale bezpieczniki... Dół jest cały, nie?
Wyjeżdżaliśmy, to mieliśmy i nagle przestały działać, a tak to były.
Edziu, a nie ten dym nie poszedł spod przełącznika, nie czuć było nic, żeby spalenizna była.
Nie. Nie czułem.
Pewnie przełącznik się spaliłeś. To muszę ci jeszcze rozkręcić cały dół. Wiesz co, skończy się pewnie wymianą przełącznika, czy tak, czy tak.
Tego przy kierownicy?
Od kierunków, tak.
A masz taki?
Nie mam, trzeba by było zamówić.
Ach! I złom odebraliśmy.